Witam Was w cotygodniowym podsumowaniu tygodnia projektu D.O.M, czyli Drogi Oświeconego Mnicha. Zobaczmy, jak w Tibice w tym tygodniu poszło nam, czy jesteśmy do przodu, jak dużo jesteśmy do przodu. Sprawdźmy na początek, jaki był loot w tym tygodniu. Warto zaznaczyć, że doszły nam nowe bossy, doszły nam goldy, jeszcze nie wszystkie, zostało nam jeszcze do zrobienia boss na Ankrahmun, żeby odblokować te pozostałe i może w przyszłości, w przyszłym tygodniu, może za 2 tygodnie uda nam się zrobić finał goldu. A na ten moment sprawdźmy, jak to tu wygląda. Jeżeli chodzi o podsumowanie tutaj loota z bossów z całego tygodnia, sprawdźmy, ile to będzie. Collect all. Uuu, mamy kurwa rekord skoczni, moi mili. Ponad 3 kk, 3,37. To jest chyba w sporej części pokierowane tym, że no właśnie zrobiliśmy ten dostęp na gold bossy. A co tutaj można zauważyć? Ja przesunę tutaj ten worek do góry. Mamy tutaj standardowe procedury, standardowe lucik. Przejdźmy dalej. 5 silver tokenów w tym tygodniu, także jest stonks w porównaniu do tego, co działo się w tamtym tygodniu. Plus jeszcze co warto zaznaczyć, z were bossów tych na Edron wypadło mi chyba kilka, tylko no to mówię, z tamtych bossów akurat zbiera się ten loot od razu, tak? Zrobiliśmy sobie boosted bossa tchajsowego, tego zielonego, bo był boosted. Zrobiliśmy boosted tego smoka z czerwonego portalu. Zrobiliśmy sobie chyba w tym tygodniu, albo to było w poprzednim, już nie pamiętam, Lady Tenebris na boosted. No, ogólnie całkiem pozytywnie. Jeżeli chodzi o loot z Timirki, to niestety dalej nic złotego nie ma, ale tutaj wypadły nam jakieś tutaj sensorsy, Timirki. To my tu mamy więcej, 19 gold tokenów. Zrobiliśmy w tym tygodniu chyba 3 albo 4 te bossy tylko, więc i tak wydaje mi się, że to jest to świetny, świetny wynik, 19 tokenów, jak na te kilka, kilka, kilka bossów, które zrobiliśmy, ale jak zaczniemy to robić daily, to profit wypierdoli w kosmos, moi mili. Nie no, mam nadzieję, że się kurwa kulka nie pojawi teraz na sam koniec. O ty ruro!
No nie wykrakałeś, no.
Jaka rura! Halo! Dobra, czekajcie, ładuję w to.
Człowiek się wychylał, szmata, no.
No bo kurwa go bił ktoś.
Czarny red HP, no.
Bo go ktoś bił.
Halo, co tam?
Bonjour.
Halo, halo.
Kończymy właśnie.
O, co tam jest?
Kończymy tego. Za bossa. Akurat nam dips był potrzebny.
Tak, ale gipa spaliłem. W drodze.
No ale ja sobie i tak robiłem te bounty.
6 gold tokenów. Uhu.
Dziękuję.
Tam widać było jakiś MPA z bossów na Darashi z tych Were. No, jak widzimy tutaj reszta rzeczy to takie standardowe. Jakiś tutaj Giant Amethyst się pojawił, Giant Sapphire. Jest ogólnie spory proficik, mamy rekord, to najważniejsze. Good, good. Jeżeli chodzi o Bounty Pointsy, to w tym tygodniu zrobiliśmy 105 bounty pointów, bo w tamtym tygodniu mieliśmy 415, w tym tygodniu mamy 520, także też powoli cały czas do przodu. Jeżeli chodzi o co? Jeżeli chodzi o weekly taski, no to standardowo mamy zrobione w tym momencie 9, oddajemy sobie raz, 2, 3, o level up 370, to witam na podsumowaniu 370 level, pyk, 3, no i wpada nam kolejne 3375 weekly pointów, także super. No i widzę, że mamy już ponad, będziemy mieli ponad 100 Soul Seali, czyli warto by było może w końcu ruszyć na jakieś tam te potworki wzmocnione, żeby sobie jakieś punkciki dobijać. No zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli chodzi o charm pointy, no to tutaj nic się nie wydarzyło. Dalej mamy 785, powoli poprzez te bounty powoli są robione, ale to jeszcze trzeba powolutku, powolutku będziemy rozwijać. Teraz mam zamiar robić dostęp na Between the Lines, na tą książkę, tak więc tam jest dosyć sporo bestiarki do wbicia. Tam coś ruszy, tam może też ustawię sobie te potwory w preferred listę. O, tak jak mamy tutaj preferred listę, ustawię sobie może te potwory w preferred listę i uda nam się wtedy jeszcze dodatkowo jakieś punkciki wbić, bo tam tych potworów jest całkiem sporo, tak więc jest dosyć duża szansa na to, że one się będą po prostu poprzez tą preferred listę po prostu pojawiały, nie? Także no, tak trzeba będzie przykombinować, coś będzie trzeba tu pomyśleć w tym temacie, bo ostatnio coś nam nie idzie dosyć słabo, bo robimy <laughs> głównie bossy, więc no, jeżeli chodzi o to, to wszystko wbija się na weekly, wbija się na jakichś bounty taskach, tak więc może to by był niegłupi pomysł, żeby to tutaj właśnie umieścić te potwory z tego Between the Lines, ale to zobaczymy w przyszłym tygodniu. No i tak jak wspominałem, tutaj z expieniem jesteśmy dosyć na bakier w tym tygodniu, no i tylko 3 levele w tym tygodniu wpadły i to też głównie zasługa jest no tutaj tych weekly, które były robione i no to jest ta rzecz, na której głównie chcę się skupić i tutaj te weekly będą robione i dzięki temu właśnie ten level będzie powoli szedł do przodu, no i miejmy nadzieję, że no niedługo ruszymy z kopyta, dobijemy jakąś 400 może do końca marca, jakby się udało, byłoby całkiem fajnie, chociaż w planach aktualnie na marzec mamy zasiąść w końcu do Demon Taska i zobaczymy, co to wtedy będzie. Demon Task, zrobimy dostęp na Oramond, na demony i Grimy i tam trzeba będzie przysiąść, zabić te 6666 demonów. Będziemy akurat we trzech, bo to ja będę, ja, Paladyn i Błażej na Eku, tak więc wydaje mi się, że tam już powinno być bezproblemowo. Na tych levelach, kurde, powinna to być tylko kwestia czasu, zanim to wbije. No, miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. No a i moi mili, byłbym zapomniał, chciałbym was zaprosić na streamy, które teraz są również na Kicku. Nauczyłem się w końcu w OBS-ie ustawiać, że streamuję na Kicku, na YouTubie i na TikToku, tak więc zapraszam was w godzinach wieczornych po 18, poniedziałki, środy po godzinie też dodatkowo 20:30. Zapraszam was, robimy bossy, jakieś tam ekspowiska, cały czas rozwijamy postać, także zapraszam was na streamki, będzie mi miło, jeżeli wpadniecie i się odezwiecie, także elo, linki do streamów macie w opisie. Chyba jeżeli chodzi o podsumowanie tutaj na miejscu, no to mamy rekord, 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 jeszcze raz rekord zarobku z bossów w tym tygodniu, 3, prawie 3,4 kk. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie tibijskie, a ja zapraszam was standardowo na przedpokój, a tam raczej się dużo nie zmieniło z racji na te święta, które były. <laughs> Witam, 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 witam tutaj na przedpokoju. Mamy dzisiaj 15 lutego, także dzień po walentynkach, dzień singli. Jeżeli jesteś singlem, to wiadomo, good, good dla ciebie, miłego dzionka. I co mogę powiedzieć? No w tym tygodniu niestety nie schudliśmy w ogóle. A to dlaczego? Tak, we wtorek święto pizzy. W czwartek tłusty czwartek. Wczoraj w walentynki jakaś pizka wleciała. No i niestety, no, czasami tak bywa. Także
Gapisz mi się na bebech?
brzuszek, brzuszek. No, ale mam nadzieję, że za tydzień będzie lepiej. Za tydzień pójdziemy troszeczkę do przodu. Będzie progresik nie tylko w Tibii, ale będzie też progresik i na wadze. Także jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to będzie na tyle. Zapraszam na Kick, na streamki kick.com /Rybaczello. Tu będzie link. I zapraszam do zobaczyska na następnym podsumowaniu. Elo, elo.